Dobry, witam Was w dziesiątym dniu Vlogmasa. Jest dzisiaj wtorek. Już jestem w lepszym humorze, chociaż bardzo zmęczona psychicznie. Już teraz Wam mogę powiedzieć, że byliśmy z, z Wiki na badaniu, bo lekarka stwierdziła, że Wiki ma coś podobnego jakby guza na piersi. No i dała skierowanie do, na badanie. A na badaniu pan doktor dokładnie zbadał i U S G i, i w ogóle i się okazało, że to żaden guz, tylko wystające żebro. Także na całe szczęście dla nas. Tylko że tak właśnie, tak to lekarze zrażają do siebie, bo poszliśmy prywatnie, zapłaciliśmy za wizytę. Na to, co, po co żeśmy poszli, to Wiki nie dostała żadnego wsparcia, żadnej pomocy. Dostała jedynie skierowanie i stwierdzenie, że coś jest nie tak. Lekarka miała minę podobno okropną, jak ją badała, że coś strasznego. Wiki przez dwa tygodnie schudła trzy kilogramy z nerwów. Już nie mówiąc tego, ile ja się napłakałam. No, chociaż wiedziałam, że będzie wszystko dobrze, ale jednak. No i dzisiaj poszliśmy do tego lekarza i się okazało, że jest wszystko dobrze. Muszę się schować, bo jak ludzie zobaczą moją opaskę, to powiedzą, że mnie coś wali. Stoję znowu tutaj na, na balkonie, bo jednak troszkę lepiej widać, mi się tak wydaje. No. W ogóle dzisiaj wszystko było nie tak, jak miało być. Kuchnię dzisiaj skończyłam. Mam już wszystko w kuchni, wszystkie szafki na szafkach, żyrandol, yy, kratkę, co jest do komina, wszystko mi się udało zrobić. Mam kuchnię picuś odsprzątaną. No i teraz miałam jechać po Wiki do szkoły, żeby ją zawieźć do, do lekarza. I wchodzę do samochodu za piętnaście pierwsza, o pierwszej miałam być już pod szkołą. I co się okazuje? Że auto zrobiło nie, nie, a. I to był koniec. Nie mam tego prostownika do ładowania akumulatora. Musimy jechać kupić z mężem. Jak mąż przyjdzie z pracy, to firmowym samochodem pojedziemy, kupimy. Może mi się uda męża namówić też na ten, żebyśmy od razu ryby kupili. Bo to mi wtedy pomoże z tymi rybami dokończyć dzieła z nimi. No a potem może se rano będę coś z nimi robiła. No, zobaczymy. Ale w każdym razie trzeba potem prostownik, żeby naładować y, akumulator, bo inaczej to nie będzie się dało jeździć. Myśmy mieli trzy akumulatory, nie akumulatory, tylko te prostowniki, ale gdzieś wsiąkły. No, no to taka robota. No i co? Auto zrobiło i, i ja musiałam deptać szybko na autobus. To nie była żadna, żaden problem, bo ja tyle czasu jeździłam autobusami.
Także to nie jest żaden ten, tylko że miałam już być po nią, a teraz ona musiała dolecieć na piechotę przy, przez prawie pół miasta do tego szpitala, a mieliśmy tam być na wyznaczoną godzinę. Przyszliśmy do szpitala i pani, jak wyciągałam y, tą kartotekę, to powiedziała, że przez telefon, że to jest na jakim tam bloku, jaki gabinet. No dobra, przychodzimy na ten blok, otworzyć się nie da, bo klamki nie ma. Ale ktoś wychodził, się okazało, że to trzeba tylko pociągnąć i, i się da. No ale tam na dole remont, gdzie te gabinety. No to co? Poszliśmy do góry, na drugie piętro. Na pierwszym radiologia, na drugim coś tam, jeszcze oddział był chyba, co chorzy leżeli. Pytam się pielęgniarki, ona nic nie wie. Zeszliśmy piętro niżej, na tą radiologię. Powiedziały, no chyba trzeba będzie iść na, na blok pierwszy. No to my znowu leciały przez cały ten teren szpitala, to rozległy trochę, bo to duży szpital. Jest kil, kilka budynków takich, pięć albo ile tam, siedem, osiem chyba nawet jest. No, polecieliśmy na tą jedynkę. Tam nam powiedzieli, że to jest na tej szóstce. Tam, gdzie jest ten remont, na dole w piwnicach, tam gabinety są czynne. No i my znowu z powrotem. No ale długo nie trzeba było czekać, pan doktor szybko zawołał Wiki, bo to się okazało, że już drugi raz ją wołał. No i Wiki zadowolona wyszła stamtąd, no i cała happy. Ja teraz jestem taka zmęczona, zresztą ona też, bo i tym bieg, tymi nerwami, że się nie zdążę, a i w ogóle te nerwy, nie? I teraz już tak mi odpuściło i tak nic mi się nie chce, nogi jak z waty. No, teraz będziemy jeść obiad, bo Wiki będzie jechała na ten, na te tańce, hulańce, swawole, na próbę do tego, do Poloneza. Ale to kolega po nią przyjedzie na szczęście i ją przywiezie, także nie będzie problemu, bo tam, tam z autobusu jest daleko. Od dworca trzeba lecieć w sumie na piechotę, bo tam jeździ autobus, ale raz na ileś tam. I to jeszcze i tak do, do szkoły potem trzeba i tak jeszcze dość kawałek dojść. No to ona woli zawsze lecieć. No, jak idzie ze szkoły, to idzie bardziej z górki, ale jak do szkoły, to ma pod górkę. <laughs> No i to tak. Cieszę się, że z Wikusią jest wszystko dobrze. A i cieszę się, że mam tą kuchnię zrobioną. Może jeszcze dzisiaj będę miała tego karpia. Troszkę się denerwuję z tym samochodem, bo u mnie przeważnie jak jest jakiś problem, to potem się okazuje, że nie jest normalny, tylko jakiś anormalny. Ale miejmy nadzieję, że to tylko słaby akumulator się naładuje i będzie dobrze. No i to niedługo mąż może przyjedzie z pracy też. To pojedziemy sobie. Dobra, to teraz te kalendarze. Otworzymy kalendarze.
Wiki jest w swoim pokoju, tam ogląda filmiki dla rozrywki. Za chwilę będzie jeszcze zadania robiła. A ja otworzę sama te kalendarze. Potem jej dam. Ona już tak swój y, słodyczowy wyciągnęła. Y, chyba już sobie wzięła rano. Otworzę ten od... Mi Dorota dzwoni, ale teraz jak odbiorę telefon, to mi się przerwie filmik. Więc nie będę na razie odbierała, potem zadzwonię do niej. No, ten od, od kropki. Już se też zaznaczyłam troszeczkę. Tutaj otwarłam tym. Oj, gdzie to pokazuję? Bo to dzisiaj z ręki, bez mojego statywu. O, jest. Nie ma jej tu, to za chwilę przyjdzie, to, to dostanie. Też za takie paseczki znowu. Fajnie. Bo te paseczki się fajnie je. Jeden mamy z głowy. Teraz ten. Gdzieś tu była ta dziesiątka. Ostatnio to sobie patrzę wcześniej, gdzie jest dziesiątka. Znaczy, gdzie jest w ogóle numer. Przedtem popatrzyłam i zaś go nie widzę. No i to tak jest. Taka ładna dziesiąteczka była. Tu jest. Tu. Tak. Ciekawe, jaki batoniczek dzisiaj będzie. Zaraz pokażemy. Tu jest prosto. Tak jest. O. O. Zjemy. A tu dziesiąteczka jest taka mała. Mała, ale mała. Może się okazać wielka. Co tam jest? O! Chyba szczypczyki. Tylko jak ja je wyciągnę? Łyżeczką sobie muszę poradzić jakoś. Tamto to kurczę samo spadło. O! Są szczypczyki takie. Oj, obraz wam teraz pokazuję. Hmm. No. Takie szczypczyki małe do paznokietków. Nie wiem, gdzie tutaj będzie lepsze światło, bym się musiała tak położyć. To może będzie lepiej widać. Nawet fajnie. No, nawet tych, tych nie ma tak. Chyba od dzisiaj będę takie, takie ujęcia robiła. <laughs> Bo wtedy nie mam tutaj brody, bo muszę się tak naciągać. Co wy na to? <laughs> Jak na lato.
No i to tak. Nie będę głupot robić. Moje prezenciki chyba nie na tej stronie, co powinny być. Nie wiem. Dobra. No. To mamy kalendarze załatwione. Troszkę pogadałam z wami. I to na razie będzie chyba na tyle. Co dzisiaj jeszcze będę robiła? Jak pojadę do tego, do tego Carrefoura, no to już tutaj w domu nic konkretnego, tylko ewentualnie z rybami jak będą. A jak nie, to może się zaprasowanie wezmę. Myślałam jeszcze o tym, żeby sobie zrobić pigwę do, do herbaty taką. Bo tak właśnie sobie myślałam, że, że kompot z pigwy zrobię, ale może zrobię tak jeden słoik na święta kompot z pigwy. A wczoraj oglądałam taka pigwa do herbaty. Się zasypuje pigwę tym cukrem, się odstawia na jakiś czas, a puści sok, to potem do słoiczku się daje tak pokrojona w kosteczkę drobną i tak przesypywana cukrem. I potem się to daje do, do mniejszych słoików i się zagotowywuje razem z tym sokiem i to ponoć jest przepyszne do herbatki zimowej takiej. A pigwę wam pokażę, jakby ktoś nie wiedział, pigwa tak wygląda. Ona się już troszeczkę tak obsuszyła i już czas by był, żeby, hmm, żeby ją robić. Mam tu troszkę tej pigwy, to, to może to zrobię z tymi pigwami. No i tak, w kuchnię mam już zrobioną, się cieszę. Teraz będę musiała jeszcze potem zacząć to wszystko myć. Tu. Tak. Te wszystkie szkło. Tu na dole to do zmywarki wsadzę. To też. Ale tutaj to już większość w rękach. No. Tu to muszę czyścić, bo to srebrne. To trzeba czyścić ładnie. No i jakoś... Jakoś to zrobię, jak, jak co roku. Jak kilka razy do roku. Bo tak dwa, trzy razy w roku się to robi. To co jest w szafce, bo to się nie kurzy tak. No, bo wiadomo, że to co w kuchni to się cały czas używa. A to się rzadziej używa. Dobra, to co? Zadowolena, zadowolona, ale zmęczona. Jak zwykle. Żegnam się z wami do jutra. Jutro też będę miała fajną wiadomość dla was. Fajną. Ale to wam jutro opowiem. No, to na razie żegnajcie. Pa, pa, do jutra.